Cześć, tu Karamelia. Witam Was w drugim odcinku serii lepacy w The Sims trzy. O Jezu, chwila, <laughs> trzeba włączyć. Przed chwilą włączyłam grę. O, właśnie, bo to jest mod na, na paliwo. On zawsze się włącza właśnie tak na początku. No i tak, właśnie ostatnio ten pasek z wiekiem mi się nie, się nie był, że nigdy się nie starzeje moja simka, ale uruchomiłam ponownie grę, już jest ok. No i jak widać trochę czasu, trochę czasu mi jest już ciemno i w ogóle, no bo robiłam zdjęcia właśnie na miniaturkę, dlatego, dlatego właśnie już, już, już trochę się pograło, że tak powiem. Dobra, jakieś błędy inne takie. No, także witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj plany. Na pewno będziemy szli do pracy. O, logiki trzeba się będzie pouczyć. Nie mam szachów w ogóle. Umyj ręce, dziewczyno. Umyj ręce. Nie może umyć rąk, o Boże.
Denur and Zai.
Serio? Ojeny. Muszę to usunąć. No serio. Nie spodziewałam się tego. Szkoda, bo będzie tutaj tak pusto teraz. No i ogólnie tak stwierdziłam, że y, odcinki jednak będą krótsze, jakoś tak dwadzieścia pięć minut. Y, jakoś tak y, stwierdziłam, że pół godziny ponad, no to jest trochę za dużo. Nie wiem, no zobaczymy jak to będzie. Dobra, jest dwudziesta godzina, jeszcze chyba nie pójdę spać. Co by tu można było zrobić? Tak naprawdę chyba zrobiłam, nie wiem ile zrobiłam. Dobra, <laughs> mi się o to gadam pierdoły, dzisiaj mam jakiś taki dziwny dzień. W ogóle ten domek jest taki trochę pusty. Aha, sprawdzę, czy na pewno mod mi się... Nie. I co jest z tym modem? Znowu? Przecież usunęłam. Przecież go usunęłam. Nie wiem, o co chodzi. No nie wiem. No jakoś jestem roztrzepana ostatnio.
Tangazawa.
<laughs> Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Zresztą tak jak zwykle w sumie jestem taka bardzo roztrzepana. Dobra, obejrzyj sobie telewizję, bo masz pasek zabawy na dosyć nisko.
Wanda.
No, pracę mamy, jest w medycznej karierze, jako od, nie od, jak to się mówi? Dawca organów, o właśnie, dawca organów, tak.
Isn't Chib.
No, no i ten domek, no tutaj tak widać, że na szybko robiłam, bo nie ma tutaj ani tego, nie ma ani żadnych obrazów, ani nic w ogóle. Tutaj planuję poszerzyć ten, poszerzyć ten domek, jak na przykład tu będzie dziecko czy coś, to jeszcze taras chciałam zrobić, tutaj wyjście na taras, no ale brakło mi pieniędzy.
Tarshna Kiv!
Brakło mi pieniędzy.
Egla, Egla!
No, także. O, już jej pasek podskoczył, fajnie. Dobra, trochę to przyspieszymy. Już jest dwudziesta pierwsza, zaraz sprawdzimy, której by spała. W czwartej to jeszcze nie. No, cieszę się. Fajne otoczenie, dobry, dobry, dobra jakość obrazu, wygodnie jej jest i jest dobry ten wystrój. O, już skończyła oglądać, dobra, no to chyba już pójdziemy spać. Rano jeszcze będziemy robić jedzenie do szóstej trzydzieści, no to akurat od dziewiątej chyba to jest, no. Nie lubię grać w okienku w Simsy, jakoś tak mnie to drażni, bo te cyfry widzę tak dosyć dziwnie. Tu nie wiem, czy to jest dziewiątka, czy co to jest. Halo, co jest? O, przebierz się. Dziewczyno. O, fajny masz szlafroczek. Podoba mi się. No, no dobra, no to przyspieszymy. No i co? No właśnie dlatego nie lubię grać za bardzo w okienku, bo no. Dobra, no to widzimy się, kiedy już moja simka wstanie. A więc już mamy kolejny dzień. Witam Was z rana. Dalej wstawaj, Aimee. Tak w ogóle właśnie też sobie pomyślałam, że fajnie by było nagrać... O Jezu, już za godzinę. W ogóle zapomniałam, że mam moda na to, żeby, żeby ze składnikami gotować, więc będziemy musieli iść na zakupy. Dawno już w trójkę nie grałam i zapomniałam po prostu, że mam tego moda. Dlatego no, robimy szybkie danie. No i lecimy do pracy. No i co, właśnie przypomniało mi się. Zaczęłam kiedyś właśnie taki challenge wyzwanie apokalipsy zombie. No i właśnie tak sobie pomyślałam, żebym mogła go wznowić na tym kanale, bo ja praktycznie, nie wiem, weszłam tylko na chwilę na tego save'a.
Mm. Mm.
Sprawdziłam, jak to, jak to się tam dzieje, ten N R A S Vector i, i inne te mody na te zombiaki.
Mhm.
No i tak właśnie się zastanawiam. Zastanawiam się właśnie tak, co... Właśnie jak to, jak to ugryźć, właśnie te, ten challenge. Bo w sumie bardzo fajny, bardzo fajny pomysł, tylko właśnie z wykonaniem trochę gorzej, bo pamiętam, że coś tam mi się sypało właśnie w tym, na tym, na tym save'ie. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. No już raczej nie zdążymy się mm, wykąpać. O Jezu, <laughs> zacięła się. O, już jest git. O, właśnie jedziemy do pracy.
No dalej, schodź. <laughs> Się namyśla, czy iść do pracy, czy nie. Też bym się tak namyślała. No dalej idź do tej pracy. O, rachunki już dzisiaj chyba przyszły, albo jakaś inna poczta. Rachunki, no. dwieście dziesięć, o nie tak źle. Ale ma strój. <laughs> No i właśnie ten, ten challenge bardzo się wydaje interesujący, ale też bym musiała, e, bym musiała właśnie zauważyć, e, nie zauważyć, tylko bym musiała też ustalić sobie e, cel tego challenge'u, bo na różnych, o Jezu, ale zacina. E, po prostu na różnych stronach, e, na różnych forach e, to wyzwanie różnie jest, e, e, różnie jest ustalane po prostu, nie? W sensie, że różne są cele tego wyzwania, różne są e, zasady, reguły. No, także jak Aimee skończy pracę... Chwila, co? Aha. <laughs> Jak Aimee skończy pracę, to do Was wrócę. No więc tak, Aimee skończyła już pracę i idziemy teraz na zakupy. Trzeba będzie kupić właśnie wszystkie produkty. Właśnie ten mod jest bardzo fajny, bardzo on mi się podoba właśnie na te... Na... Aha, jeszcze mam płatną taksówkę, także no mam sporo tych modów. No i co tu możemy kupić? Na pewno sałatę kupimy. Na pewno pomidora kupimy. O Jezu, już stówę, <laughs> już stuwa. Może, może jednak nie, nie aż tyle tego wszystkiego. Tak. Y, co tu jeszcze możemy? Jajko. pięć. No już mamy sto pięć. Y, cebula też może się przydać. Trzy niech będą. Y, co tu jeszcze może się przydać? Parówki. Gdzie są parówki? O, tutaj. Też mogą być trzy. Co tu jeszcze? Cebula może się... A nie, cebula już była. Mm. No i co? Chyba tyle. Jeszcze ziemniak, jajko jest. Może jakiś, jakiś owoc może na galaretkę z masłem orzechowym. <laughs> Czy jak to się tam nazywa, nie wiem. Chyba właśnie do tej galaretki, a to jest ulubione, tak, peanut butter and jelly. No to tam jest chyba potrzebne, owoce są potrzebne do tego. E, dobra. E, i co? Ona by chciała się spotkać z Ksanderem, ale jesteś trochę brudna dziewczyno, musisz wrócić do domu i się ogarnąć. Zjeść, ogarnąć się. Zaraz wszystko włożymy do lodówki.
To, co tam jest potrzebne. Ojej, zanim mi się to wczyta, to... Ale i tak, z tą aplikacją, tym Smart Game Booster, to i tak jest o wiele lepiej, nie? Bo... Czemu nie mogę? Halo. Nie mogę. O, teraz mogę. Dobra, już mamy wszystko w lodówce. Wiem, że mogłabym to po prostu przyciągnąć na lodówkę, ale coś się nie chciało zrobić. Yy, dobra. No nie mamy. Albo może nie. Jednak na pierwszy... Jednak surówka będzie lepsza. Na pierwszy... Na pierwszy posiłek, yy, który sama ugotuję, bo wiem, że po prostu te gofry by spaliła, nie? Za każdym razem tak mam. Jeszcze jakiś pożar, nawet nie wiem, czy mam tu alarm, chyba nie mam alarmu nawet. Oj, nie, nie, nie. Dobra, tak. I ile porcji chcemy? No na przykład niech będą cztery. Schowamy to. Zjemy, umyjemy się. Gazetę trzeba wyrzucić. Dobra, no i spotkamy się z Ksanderem na randkę.
Hmm. Hmm.
Co się tak namyślasz przed tym prysznicem? Znowu nie możesz dojść. No dalej, właś. O, już myślałam. Oczywiście mod na cenzurę, żeby jej nie było. No, ja mam bardzo dużo modów ogólnie. Do trójki nawet, yy, nawet już yy, pomijając fakt, że yy, custom content, nie? Czyli te wszystkie ubrania, fryzury, takie rzeczy, yy, ale modów mam też dosyć sporo. Gdzie umówimy? O, może tutaj się umówimy na randkę. Na plażę <clears throat> o osiemnastej.
Denjovela.
O, to dobrze brzmi, zaraz się spotkamy.
Gardlia. Ooh. Toby Govim.
Idziemy. No i powinno zaliczyć ogólnie te oba pragnienia. Nie wiem, czy zaliczy, mam nadzieję, że tak. Aha, ona jeszcze chce urządzić przyjęcie, tylko że ty nikogo dziewczyno nie znasz, więc chyba muszę ci to anulować. I gdzie on jest? Nie ma go, wystawił mnie. Halo, gdzie ty jesteś? Hmm. No gdzie on jest? <clears throat> No nie ma go. Wystawił mnie. O, może idzie? Nie, to nie jest on. To jest Morgana chyba. Hmm. Dobra, jeszcze raz spróbujemy.
<laughs> Zartash. Uh-huh. Lurja? Nevigava. Serplito. Mazep.
<laughs> Wyleguje się na leżaku, jak nie ma słońca. Dobra, no, Morgana. O, to on? Nie. Claire. No i gdzie on jest? Co jest? Dlaczego on nie może wyjść? Halo. Gdzie on jest? Nie no, wystawił mnie. Zaraz do niego pójdę. Albo może... Hmm. Gdzie on może być? O, tutaj jest. No oczywiście z modem, bo już się y, zorientowałam, jakiego mam moda. To jest Home Opener, y, z którym on jest właśnie potrzebny do wyzwania apokalipsy. Y, no to właśnie ten mod y, umożliwia mi po prostu wejście do domu, kiedy, kiedy ktoś jest, czy ktoś kogoś nie ma. Mogę po prostu sobie wejść do domu, kiedy mi się podoba. No i widać. Wywołałam wilka z lasu. Siedzi w domu. Świetnie po prostu. Teraz idzie do pracy? No Boże drogi. No to nieźle, naprawdę. Naprawdę. Idzie do pracy. No dobra, no to spróbujemy. Hmm, jest dwudziesta godzina, co by można tu porobić? Yy, no to może pójdziemy do parku, może jeszcze kogoś spotkamy.
Oj. Hmm. Kogo tu możemy spotkać? Tu jest chyba... Hmm. Hmm. Kto to jest? Nie pamiętam, jak ona się nazywa po angielsku. Aha, to Kimura, to nie. Myślałam, że to ktoś inny. No, Sunset Valley to jest jednak miejscówka mojego dzieciństwa, nie? Po prostu taki mam sentyment do trójki. Ja się na tej grze wychowałam. E, także no naprawdę to jest miasto, w którym ja spędziłam tyle czasu. Dobra, poczekamy. A może pogram sobie w szachy. Bo logika akurat jest nam potrzebna do, do awansu. No, z tą logiką tak średnio, no nastrój jest wyśmienity, już mamy dosyć spory pas, pasek yy, tego yy, postępu w pracy. Na razie w sumie tak mało się dzieje trochę w tych Simsach, ponieważ to jest dopiero taki początek. Yy, uważam, że im dalej się rozwinie fabuła, moja akcja, to yy, myślę, że będzie ciekawiej.
Hmm.
Tym bardziej z tym pragnieniem życiowym, yy, żeby być dziewczyną dziesięciu różnych simów.
Tabby, Mishgooty, Devin.
To na pewno będzie bardzo ciekawe, tak według mnie, bo dawno tego pragnienia nie robiłam.
Arbiva. Wash.
O, nauczyłaś się... Nie, nie kupimy. Masz za mało pieniędzy. Yy, aha, chcesz do toalety, dobra. Już nauczyłaś się logiki, jednego punktu.
Hmm.
Bo teraz który jest męski, który damski.
Toby. Kanamiza. Mm.
Aha, oba są te same. <laughs> Dobra. No, no i właśnie, no uważam, że jeszcze na początku to tak ym, w tej akcji tak za bardzo nie ma, nie? Tak musi to się wszystko rozkręcić. Yy, z tym pragnieniem życiowym może być bardzo ciekawie. Yy, dlatego celowo ja takie wybrałam, ponieważ Sunset Valley to dosyć małe miasto. No i yy, mogą się wydać niektóre rzeczy. No, a tym bardziej jak dojdą też nowe dodatki, to też będzie o wiele ciekawiej, tak uważam. Yy, także też, no, mm, wiadomo, będą wymarzone podróże, będą grobowce do eksplorowania, później będzie kariera, będą, y, będą właśnie te kariery strażaka, łowcy duchów, dekoratora wnętrz. Yy, No.
Samosh!
O, mam jakiś... <laughs> Zepsuła się toaleta publiczna. Dobra, już jest północ. No to chyba wracamy do domu. No i właśnie y, uważam, że uważam, że właśnie gra się jeszcze, jeszcze się rozkręci, także dajcie mi chwilę. Y, musi to właśnie wszystko się rozkręcić i wtedy i wtedy na pewno będzie ciekawie. Aha, już wiem, co miałam powiedzieć, że właśnie w karierze dojdą te kariery wszystkie, później y, chyba po zmroku jest. Później, nie wiem, czy są pokolenia. No w każdym razie będzie co robić. Im, im więcej będzie dodatków, tym po prostu będzie więcej co robić. No i jeszcze chciałabym e, Was e, uprzedzić o takiej serii. Ja już to chyba mówiłam w pierwszym odcinku, że chciałabym, że chciałabym e, też e, ująć e, swoje miłowo w dwójce, co ja zrobiłam w Miłowie. No co prawda ja tam jakichś takich e, zaskakujących shipów nie zrobiłam. Praktycznie zrobiłam tak, jak sobie twórcy tego zażyczyli. No ale tam dodałam jeszcze kilku simów od siebie i e, no i właśnie no i jakoś tam się e, jakoś tam się wiedzie im. No dosyć bardzo rozwinęłam swoje miłowo, już tam mam dosyć dużo pokoleń, już e, ja gram turowo ogólnie w dwójkę, także, e, także może być e, ciekawie, jak będę wam to pokazywać. Ale myślę, że najpierw rozegram kilka odcinków trójki, no i wtedy pomyślimy. No dobra, więc widzimy się rano. Także witam Was z rana. Właśnie Aimee już wstaje. Dali, rób sobie jedzenie. Znaczy zjedz to, co już zrobiłaś wczorajszego dnia. Może jeszcze posprzątaj przy okazji. I zaraz lecimy do pracy. Niedługo będziemy kończyć odcinek. Już jest dwadzieścia jeden minut odcinka. Także, o, jakie ma ładne potrzeby. <laughs> Nic nie trzeba zmieniać. No na razie to jest takie monotonne praca, spanie, jedzenie, takie czynności najprostsze. Na razie jeszcze tej fabuły tak za bardzo nie ma jak pociągnąć. Czy nie ma jak, no jest jak pociągnąć, ale no trzeba na to czasu, tak uważam. No i by się przydało, jakby nie miała tej pracy, byłoby o wiele łatwiej. Ponieważ by miała więcej czasu, ale no niestety tak nie ma. Nie ma tak dobrze, żeby no dalej iść do tej pracy. Bo już myślałam, że nie pójdzie. Dobra, także widzimy się, jak skończy pracę. Także już jestem z powrotem. Aimee już skończyła dzień w pracy, ale nie wracamy do domu, tylko umawiamy się z Ksanderem.
Zapraszamy go ponownie na randkę. Mam nadzieję, że tym razem się uda, też na plażę. Chciałabym, żeby oni byli, zostali dzisiaj parą. No i tak myślę, tak się czaję na tego landgraba, no bo w sumie oni już są przyjaciółmi, najlepszymi. Także, a czy ona w ogóle jest pracoholiczką? Czy mi się wydaje? Nie. Ja nie wiem, czemu ona tak się z nim zaprzyjaźniła. Znaczy prawdopodobnie dlatego, że ona się mu podlizuje po prostu w pracy, ma tą opcję z podlizywaniem się.
Chug, Blarney. Taking him off to be
Ale no... O Jezu.
Huh?
No dobra, no to może... No to może pójdziemy do parku znowu. Może kogoś też wyhaczymy. Hmm, zobaczymy. Kurczę, muszę się spieszyć z tym wypełnieniem pragnienia, bo już mam dziewiętnaście dni do końca grupy wiekowej młodej dorosłej. No może tak szybko to się... Yy, może tak aż tak... Yy, no mam szansę dosyć szybko się wyrobić w tym pragnieniu, choć jednak yy, nie popadałabym... Yy, nie, jak to się mówi, że... No na laurach po prostu. Nie spoczęłabym na laurach. O, właśnie tak. <laughs> Wybaczcie, czasem mam takie... Yy, też ze stresu mam takie właśnie yy, zaniki pamięci, że tak powiem. No dobra, no to chyba już w kolejnym odcinku yy, pójdziemy na randkę z Ksanderem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak mówiłam, jeszcze ta fabuła się tak nie rozkręciła. Mam nadzieję, że dalej będziecie oglądać i fajnie byłoby, fajnie było dla Was nagrywać. Dobrze się bawiłam.
Mm. Loves yellow.
No i y, możecie dać łapkę w górę albo y, komentarz, suba, co chcecie.
Hmm.
Wystarczy mi nawet zwykłe obejrzenie. No, także dziękuję za oglądanie. Cześć, była z Wami Karamelia.